Generał Władysław Sikorski najprawdopodobniej zginął wskutek katastrofy lotniczej. Bezpośrednią przyczyną śmierci był uraz wielonarządowy o znacznej energii. Nie został uduszony ani nie odniósł obrażeń z powodu postrzału. Nie został wynika z badań z zakresu medycyny sądowej. Ich wyniki przedstawiono dziś w Krakowie.
To pierwsza tak kompleksowa ekspertyza sporządzona od śmierci generała Sikorskiego. Badania nie zostały bowiem przeprowadzone ani w 1943 roku po wydobyciu jego ciała z cieśniny Gibraltar, też 50 lat później, gdy po ekshumacji w Krakowie o wynikach ekspertyzy którzy uczestniczyli w badaniach genetycznych, radiologicznych, toksykologicznych, antropologicznych szczątków generała. Dodatkowo konieczna okazała się też ekspertyza dendrologiczna. Specjalista medycyny sądowej dr Tomasz Szował, że naczelny wódz doznał licznych obrażeń wielonarządowych.
A rozważanie innych sposobów wcześniejszego pozbawienia życia uważamy za bezprzedmiotowe. Niezależnie od tego wynikną mechanizmy śmierci takie jak uduszenie gwałtowne w wyniku zadawanego ręką na rejon szyi, czyli uduszenia pętlą. Stosunkowo dobrze zachowały się narządy szyi, ulegające uszkodzeniom w przypadkach zabójstw przez uduszenie.
Najważniejsze pytanie wciąż jednak pozostaje otwarte. Czy katastrofa samolotu generała Sikorskiego była wypadkiem czy elementem zamachu? Tu, jak podkreśla prokurator Ewa Koj, naczelniczka pionu śledczego katowickiego oddziału IPN-u, niezbędne jest dalsze śledztwo. Prokuratorzy chcą teraz zebrać cały materiał dokumentalny dotyczący katastrofy w Gibraltarze. Będą analizować dokumenty uzyskane już z archiwów brytyjskich.